Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, ja nazywam się Łukasz Maciejewski, a to jest Hot or Not Flash przed kolejką numer 12. Dobre informacje są takie, że kolejka numer 11 odeszła już bezpowrotnie, nie musimy w ogóle o niej mówić, więc ja się bardzo cieszę, bo dobrze wiemy, że nie była ona udana dla nikogo. Jeśli chodzi o wymieniankę jakichś tam rzeczy, które się wydarzyły, to musiałbym poświęcić chyba jakieś pół materiału, który tutaj zwykle nagrywam, więc nie będę się wypowiadał na ten temat, także witam Was serdecznie. Jeśli lubicie taką krótszą formę wiedzy, jeśli lubicie w ogóle moje odcinki, to dajcie znać, dajcie przede wszystkim łapkę w górę, bo żywotność tego materiału będzie krótka, pewnie około kilkanaście godzin. Przypominam też, że partnerem kanału jest Bookmacher Superbet, gdzie możecie zobaczyć fajne jakieś tam kursiki na Fantasy Premier League. Jeśli chodzi o kurs ode mnie, to w tym tygodniu chyba zaproponowałem Lascelles, że zdobędzie więcej punktów niż Gabriel. Także pamiętam, że kurs był na to wysoki, więc polecam, zapraszam. W każdym razie, jeśli chodzi o odcinek przed kolejką numer 12, Hot or Not Flash to standardowo 3 transfery, kontuzje, kapitan, a także polecany skład. Więc zaczniemy może od kontuzji. Jest godzina 14, gdy to nagrywam, a niektóre konferencje prasowe jeszcze się nie odbyły, także na planszy macie już zaktualizowane informacje. Ja jeszcze nie do końca wszystko wiedziałem, więc mogę czasami pleść jakieś głupoty, czyli coś, co w sumie już się zdezaktualizowało, więc po prostu weźcie na to poprawkę. Zacznijmy jednak od faktów. Pierwszy fakt jest taki, że Dan Burn wypada na kilka miesięcy, trzeba go sprzedać. Drugi fakt jest taki, że Matty Cash nie jest kontuzjowany, zagrał z ławki, jeśli chodzi o mecz Ligi Konferencji. Można to interpretować dwojako, bo z jednej strony spoko, bo sobie odpoczął, z drugiej strony można myśleć, że stracił skład, ale nie stracił go na jakieś 95% moim zdaniem, bo tym bardziej, że Diego Carlos szedł z kontuzją, więc tak naprawdę nie miałby kto grać właśnie za Mateo Casha, także tutaj jest ok. Nie jest ok, jeśli chodzi o Kostasa Tsimikasa, który miał ławkę w weekend, teraz wystartował w meczu Ligi Europy i dostał zmianę w 45 minucie ze względu na swój słaby występ. Zawalił bramkę, miał też kilka innych strat. Tak naprawdę przy tej bramce to asystował, więc ja nie będę zdziwiony, jeśli on nie wyjdzie w tym meczu z Brentford. Tak naprawdę moim okiem jest to jakieś 25% szans, że zagra, a myślę, że i tak to mogą być dość optymistyczne predykcje, bo tym bardziej, że zagra na niego Bryan Mbeumo, więc przyda się bardziej taki solidny obrońca niż właśnie Grek. Szkoda, bo to była fajna opcja i była fajna różnica, ale nie wiem, czy to się przypadkiem szybko nie zakończy. Jedziemy dalej. Arsenal. Tutaj jeszcze nie mamy konferencji Artety, ale wiemy tyle, że w meczu w tygodniu nie grał Nketiah, nie grał Odegaard. Grał Saka, zdobył bramkę i asystę, zagrał bardzo dobre zawody. W sumie mógłby być już nawet takim kandydatem na kapitana, ze względu na to, że grał z Burnley, ale zszedł z kontuzją. Arteta mówił po meczu, że było to takie lekkie uderzenie, że w sumie nic poważnego, brzmiało, że będzie ok, ale mi się od razu zapala lampka, przypomina się kolejka numer 8, czyli ostatnia kolejka przed poprzednią przerwą na reprezentację i wtedy Bukayo Saka nie zagrał, więc ja się nie zdziwię, że raz, albo nie zagra w tym meczu, dwa, zagra, ale zagra na przykład 60-70 minut, i zejdzie z jakimś urazem, po prostu, żeby nie pojechać na te repy, żeby sobie odpocząć. Wiem, że to zakrawa o jakieś już żółte napisy, jakieś teorie spiskowe, więc jakoś tutaj nie będę rozwijał. Po prostu no, mam taką teorię i tyle, nie musi się ona sprawdzić, ale może, bo Artetę znamy. Jedziemy dalej. Spurs. W przypadku Spurs Maddison może wypaść jednak na dłużej, więc wydaje się, że warto go sprzedać. Gdzieś tam takie solidniejsze źródła mówią o jednym miesiącu lub nawet 3 miesiącach przerwy, więc na ten moment zapowiada się, że będzie trzeba go sprzedać. Newcastle. Tutaj jeśli chodzi o urazy, to o Danie Burnie mówiłem. Wilson nie wiadomo jeszcze, czy wyjdzie, Isak wróci po repach, Botman ma się udać do jakiegoś specjalisty. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o konkrety, które na razie wiem. Jeśli będzie coś więcej, będzie to na planszy. Jedziemy do transferów. I na początku muszę się pochwalić, że polecane transfery z poprzedniego odcinka dały średni zysk 5,5 punkta i liczę, że skuteczność będzie jeszcze lepsza lub chociażby równa, no bo w sumie była całkiem niezła, trzeba to od razu powiedzieć. Kogo byśmy sprzedali? Byśmy sprzedali moim zdaniem Dana Burna i w sumie to nikogo raczej nie dziwi. Tutaj do Dana Burna możemy wrzucić jeszcze, nie wiem, Cristiano Romero, Udogiego czy innych zawodników, przy których palił się czerwony trójkącik i których trzeba sprzedać. Generalnie mamy największe pożary, jeśli chodzi o defensywę, więc zaproponuję tutaj kilka opcji. Pierwszą z nich jest William Saliba. William Saliba to jest taka oczywista opcja i w ogóle Arsenal to jest oczywista opcja, bo to jest najlepsza defensywa w lidze. Ma 5 czystych kont, stracili tylko 9 bramek i mają poniżej jednego gola oczekiwanego straconego na mecz, a teraz mają kalendarz Burnley, Brentford, Wilki oraz Luton. Ale ten kalendarz wygląda dobrze, ale jeśli już sobie tak wejdziemy głębiej w te statystyki, to wcale te ofensywy Brentford, Wilków czy Luton nie były ostatnio takie słabe, no bo Burnley to wiadomo, no są fatalni, nie ma co się oszukiwać, więc jak już powiedziałem, od kolejki numer 5 do kolejki numer 11 pod względem statystyki expected goals Burnley było na 16 miejscu, Brentford było na 8, Wilki na 12, zaś Luton na 10, więc wcale ten kalendarz nie musi być aż tak dobry, ale generalnie William Saliba to taka opcja na cały sezon. Jeśli już w poprzedniej kampanii wskoczył do składu, bo miał na początku właśnie jakąś kontuzję, to później, gdy wszedł, już zawsze grał w pierwszym składzie, więc jedynie nad czym się można zastanowić, czy opłaca się dopłacić pół bańki kosztem Gabriela, bo Saliba kosztuje już 5,3, podczas gdy Gabriel 4,8 i właśnie mieć tą pewność. Ja szczerze powiedziawszy raczej tego nie zrobię, bo pół miliona moim zdaniem to dużo, więc ja raczej wybiorę Gabriela, ale z drugiej strony mamy pewniaka, mamy taką opcję jak Francuz, mamy Salibę, więc zależy, jak kto woli. Jeśli ktoś potrzebuje więcej wrażeń, to myślę, że Gabriel, no ale jeśli ktoś nie pamięta, jakie to są wrażenia, to niech sobie przypomni Tsimikasa, który zaczął na ławce i który prawdopodobnie straci skład. I takie same wrażenia jak w przypadku Tsimikasa możemy dostać też od Tino Livramento, chociaż tutaj zdaniem wielu kibiców Newcastle Anglik był tak naprawdę zawodnikiem spotkania, jeśli chodzi o te mecze w tym sezonie, w których grał. Ja oglądałem jego mecze 2 czy 3 razy podczas bieżącej kampanii i się w sumie pod tym podpisuję, bo to jest twardy gracz, waleczny i przy tym też potrafi dobrze dośrodkować, co widzieliśmy właśnie w meczu Ligi Mistrzów, gdzie w meczu z Borussią dał świetną piłkę do Joelintona, który jednak chybił. Generalnie może grać na lewej obronie, może grać na prawej obronie. Eddie Howe mówił, że może grać nawet na prawym skrzydle, a cena to jest totalny banger, bo kosztuje 4,3, a przy tym też, że Newcastle i ich obrona jest bardzo dobra. Oni też mają 5 czy 4 czystych kont w tym sezonie. Generalnie najlepsze defensywy liczbowo, tak ogólnie w bieżącej kampanii to jest Arsenal, Newcastle oraz Manchester City, więc skoro Arsenal ma najlepszy kalendarz, to pewnie w teorii najlepszy, to pewnie oni są wyborem numer 1, ale jeśli chodzi o Newcastle i ich tanie opcje, to też mi się one podobają. Opcja numer 2 to jest Lascelles, jeśli chodzi o tą defensywę, on kosztuje 4-0, ale wciąż nie ma info o Botmanie, więc generalnie jeden i drugi to opcje super, bo są tanie. Kalendarz jest taki średni, trzeba szczerze powiedzieć, bo teraz mają Bournemouth, później Chelsea, United oraz Everton, więc też nie trzeba się upierać i można poczekać na przykład na więcej informacji. Jednak transfer Burna to nie jedyne transfery, które planujemy w defensywie. Możemy też wywalić Romero, możemy wywalić Udogiego. Romero wypada na 3 spotkania, Udogie na 1, ale tak naprawdę później ten kalendarz kogutów jest słaby, więc trzeba szukać alternatyw. Takie dwie spoza tych takich topowych drużyn właśnie jak City, Newcastle oraz Arsenal, to jest Marc Guéhi oraz Nayef Aguerd. Jeśli chodzi o Guéhiego, to jest reprezentant defensywy Crystal Palace, która na najbliższe 4 kolejki kalendarz ma typowo miód, bo mają Everton, Luton, West Ham oraz Bournemouth. W ostatnich 4 meczach Guéhi oddał 3 uderzenia, wykreował jedną okazję, zdobył łącznie 15 punktów, więc statystyki są w miarę spoko, ale wciąż tym głównym argumentem pozostaje jednak kalendarz, bo na najbliższe 4 kolejki, jeśli chodzi o expected goals w kolejkach od numer 5 do kolejki numer 11, to zagrałem z kolejno z 10, 11, 12 i 20 ofensywą, ale z drugiej strony wcale Crystal Palace też tak dobrze nie wypadało, bo w tym samym okresie byli 11 defensywą w całej lidze, więc też jest to taki troszeczkę moim zdaniem napompowany balonik i można zobaczyć na inne opcje. Taką inną opcją może być właśnie Nayef Aguerd. Tak jeszcze podsumowując Crystal Palace, w sumie dodam, że oni mieli w ostatnich 5 meczach 3 czyste konta. Nayef Aguerd i jako opcja brakuje mu tylko tego jednego punktu, czystych kont, bo West Ham w całym sezonie miał tylko jedno czyste konto i są na 17 miejscu, jeśli chodzi o oczekiwane gole w całym sezonie, więc generalnie liczbowo jest masakra, ale też warto zauważyć, że mieli bardzo słaby kalendarz, a skoro mieli wcześniej słaby kalendarz, to teraz mają dobry, bo patrząc sobie pod kątem oczekiwanych goli, to na najbliższe 11 spotkań oni zagrają przeciwko 8 najgorszym defensywom w całej lidze. Nie wiem, czy mnie dokładnie zrozumieliście, ale po prostu jeśli zrobimy sobie statystykę oczekiwane gole od kolejki numer 5 do kolejki numer 11, to na najbliższe 15 spotkań oni zagrają z drużynami od 12 do 20, czyli w teorii te szanse na czyste konto mogą być większe właśnie dla West Hamu. Jednak największym minusem w przypadku Aguerda jest to, że ciężko będzie podwajać właśnie defensywę właśnie młotów, bo często mamy jednak Areolę, który ma gdzieś tam w top 10, top 10K około 50% posiadania, ale generalnie jest to obrońca za 4,5, który ma dobre zagrożenie przy stałych fragmentach gry i w tym okresie, o którym już tu często wspominałem, czyli od kolejki numer 5 do kolejki numer 11, więcej uderzeń od niego miał tylko Trent Alexander-Arnold, a w całym sezonie więcej setek od Aguerda miał tylko Matty Cash. Matty Cash miał 4, Nayef Aguerd miał 3, więc On wydaje się taką git opcją pod tym kątem, że kosztuje 4,5, stwarza zagrożenie przy stałych fragmentach gry. Na przykład wczoraj w meczu z Olympiakosem oddał 3 uderzenia, także ja w niego wierzę, dajcie znać, czy wy wierzycie w Nayefa Aguerda. I lecimy z trzecim transferem, bo tutaj przestajemy wierzyć w Maddisona, bo wiele wskazuje na to, że ta kontuzja będzie poważniejsza. Jeśli chodzi o jego najbliższe plany, to nie pojedzie na pewno na kadrę, co już raczej nam oznacza, że nie zagrał w meczu z Wilkami. Oczywiście mamy jeszcze taką podpórkę, że będziemy mieli wycieki z składu Spurs, bo Spurs grają pierwsi, ale tak naprawdę na ten moment niewiele wskazuje, żeby Maddison miał zagrać w tym meczu. Przy okazji zapraszam oczywiście na Deadline Live, relację prowadzę jutro o 11. Będę miał ten taki trójkącik, mi się wydaje, bo idę dzisiaj na imprezę. Nie wiem, o której ją skończę, więc taki mogę mieć jakiś tam, nie wiem, lack of the match fitness, jak to czasami jest na Fantasy Premier League, ale dam radę, będzie dobrze. Więc generalnie wydaje mi się, że mamy takie dwie konkretne opcje, jeśli chodzi o zamienników za Maddisona. Pierwszy to jest Bukayo Saka, który jest milion droższy od Bowena, ale ma 90 minut zawsze i ma karne, ale mamy takie dwa ale. Pierwsze jest takie, że mamy obawę, czy nie ma urazu. Będziemy wyczekiwać jakichś informacji, ale mi się wydaje, że niewiele dowiemy się od Artety. Druga jest taka, że jeśli chodzi o ostatnie 20 spotkań w lidze, Bukayo Saka zdobył tylko 4 bramki z gry. Więc porównajmy sobie ewentualnie liczby Jarroda Bowena i Saki z całego sezonu. To Bowen miał 67 punktów, gdy Saka 66. Jeśli chodzi o oczekiwane gole bezkarnych, Bowen 4,5, Saka około 3, pod względem setek 9 do 6 dla Bowena, pod względem wykreowanych setek 3 do 4 dla Saki, czyli 4 do 3 dla Saki, więc podsumowując to konkretami, Bowen ma 7 goli i asystę, a Saka 3 gole i 4 asysty, więc te liczby są bardzo zbliżone. Jeśli chodzi o ofensywy, w okresie od kolejki numer 5 do kolejki numer 11 Arsenal miał 8,1 oczekiwanego gola, zaś West Ham 8,8, więc generalnie wnioski możecie wyciągnąć samemu, czy Bowen jest lepszy, czy też nie, ale moim zdaniem, w związku z tym, że mamy tą niepewność u Bukayo Saki, że może on ewentualnie zagrać, to dla mnie Bowen wydaje się minimalnie lepszą opcją, przez to, że nawet zdobył więcej punktów w tym sezonie, ma lepszy kalendarz długoterminowo, kosztuje milion mniej i wiadomo, Saka to jest Bukayo Saka, ale ta ostatnia forma mnie po prostu jego nie przekonuje. Zobaczymy, co się wydarzy. Przechodzimy jednak do creme de la creme tego odcinka, czyli do kapitana, bo tak naprawdę nie wiem, na kogo postawić. Szczerze patrzę na te wszystkie opcje, które mamy, no to Haaland przeciwko Chelsea w dwóch meczach zdobył 0 goli, 0 asyst. Salah przeciwko Brentford w trzech meczach 2 gole, 0 asyst. Saka przeciwko Burnley 5 meczów, 0 goli, 0 asyst. Son przeciwko Wilkom 9 meczów, 0 goli, 2 asysty. No i jeszcze Watkins przeciwko Fulham 9 meczów, 2 gole i 2 asysty, więc generalnie nikt nie błyszczał, ale tak sobie porównując te wszystkie liczby, które tutaj mamy, no to w ostatnich 4 meczach, bo statystyki na planszy to są 4 mecze, lecę w ogóle dzisiaj niesamowicie, jeśli chodzi o tempo, ale też spieszę się na prywatne spotkanie, więc muszę i tyle. W każdym razie, ostatnie 4 spotkania. Najwięcej punktów miał Mohamed Salah, 41, miał też najwięcej bramek, bo 5, podczas gdy w tych właśnie meczach Ollie Watkins miał jedną bramkę i 2 asysty, Salah miał 5 goli i Haaland 3 gole i asystę. Pod względem jakości drużyny najlepiej wypada Manchester City i Erling Haaland. Pod względem jakości rywali najlepiej mimo wszystko wypada Mohamed Salah. Zaś sugerując się szansami na gola Superbet, ponownie wygrywa Erling Haaland, który ma 52% na bramkę, podczas gdy Mohamed Salah ma 49, a Watkins 44. Ogólnie te liczby wydaje mi się, że są takie pokrywające się i w sumie ciężko na podstawie nich wyrokować, więc ja próbuję ugryźć to z drugiej strony. Pierwsza strona jest taka, że jeśli chodzi o mecze Haalanda z Chelsea, Haaland jeszcze nie zdobył żadnej bramki. Po drugie, jeśli chodzi o historię spotkań head to head Chelsea i City, to oni w ostatnich 4 meczach wygrywali 1-0, czyli nie było dużo goli. W każdym razie City wygrywało te spotkania, ale tylko 1-0, więc nie zapowiada się, że będzie tutaj jakaś kanonada. W przypadku Salaha mi się wydaje, że jest to taka bezpieczna opcja. Ma przecież karne, gra po 90 minut, gra w ostatnio najlepszej ofensywie ligi, jeśli spojrzymy sobie na ten okres od kolejki numer 5 do kolejki numer 11, a Brentford nie ma Strakoszy. Zaś Watkins to jest taka opcja, która ewentualnie może kusić z powodu tego, że zagrał u siebie. A jeśli chodzi o mecze u siebie, to Aston Villa w tym sezonie średnio zdobywała 4 bramki na Villa Park. Oni mieli tam 6 chyba z Brighton, w innych spotkaniach po 3, więc generalnie jest to ekipa, która czuje się jak ryba w wodzie właśnie grając na swoim stadionie, więc to jest taki argument, dla którego kupiłbym tą kandydaturę Watkinsa. Także generalnie najbezpieczniejszą opcją jest Salah, ale u mnie prawdopodobnie skończy się na losowaniu podczas Deadline Live. Znowu bohaterami będą Mohamed Salah i Ollie Watkins, więc zapraszam Was serdecznie. A na koniec jeszcze podrzucam polecany skład na tę kolejkę, możecie się z nim zaznajomić, a ja już kończę ten odcinek. Jak wspomniałem chwilę temu, słyszymy się jutro o godzinie 11. Jeśli lubicie takie formaty, jeśli lubicie moje odcinki, dajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś uwagi co do moich jakichś tam pomysłów, czy w ogóle do czegokolwiek, też dajcie znać. Dajcie znać też, jakie robicie transfery w tej kolejce. Zobaczymy, czy kminicie coś ciekawego. Także jeszcze raz wielkie dzięki i do usłyszenia.